Chciałbyś kupić fajne, tanie zestawy LEGO? No to dobrze trafiłeś. W tym filmie pokażę Ci 5 najlepszych zestawów LEGO na rok 2024 do 100 zł. Więc każdy znajdzie coś dla siebie. Każdy z zestawów jest z innej serii LEGO, więc jeżeli nie lubicie jakiejś serii, to i tak znajdziecie na pewno coś dla siebie. Zapraszam do oglądania. Pierwszy zestaw będzie to z LEGO City, food truck z burgerami. Już były food trucki z LEGO City w poprzednich latach, były z pizzą, z lodami, z jakimś piciem były i pewnie jeszcze inne. Już dobrze nie pamiętam, ale były takie food trucki. No i pierwszy food truck, pierwszy zestaw, który właśnie pokażę, to jest LEGO City. Ten food truck fajny, dwie figurki mamy. Ten food truck naprawdę świetnie wygląda. Mamy tam burgera zbudowanego z LEGO. Naprawdę fajny zestawik. I lecimy z kolejną serią LEGO. Zobaczcie jeszcze, jaki fajny ma fartuk ta figurka, która tam właśnie sprzedaje te burgery. Naprawdę fajny. Kolejny zestaw będzie to LEGO Batman. Mamy dwie figurki Jokera i Batmana, Batmobil. No i Jokera mamy, który ma 100, nie wiadomo ile, ale jakiś nominał o wartości 100. Mamy ten z tym, co Batman chciał. Batarang? Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam, tak szczerze powiem. Ten Batmobil naprawdę prosta konstrukcja. No jest to jednak zestaw od 4 lat, więc nie ma co mówić, konstrukcja naprawdę prosta, ale przecież spoczko zestawik, tak samo jak ten z Lego City. Jak mówię, no starałem się znaleźć jakieś fajne zestawy do 100 zł na ten rok. Domek na plaży żółwi, czyli zestaw Lego Minecraft. Mamy tam dwie mini figurki, mamy ten dom żółwi i mamy takiego żółwia zbudowanego z klocków i takie trzy małe bardzo te żółwie. Jest jeszcze tam tratwa. Też fajny zestaw. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który zestaw Wam się najbardziej podoba z tych, które są w dzisiejszym filmie. Kolejnym zestawem będzie to zestaw z Lego Marvel, gdzie mamy Spidermana, jeszcze jakiegoś złoczyńcę. Nie mam pojęcia, jak on się nazywa, ale to jest nieważne, tu chodzi o zestaw. No i ogólnie Spider-Man będzie na jakimś motorze, jak widzicie. Jeszcze ten złoczyńca wyrzuca śmietnik. No w sensie wysypuje z niego, jest jakaś tam ryba, jest banan i butelka pusta. Latarnia. Nie jest to duży zestaw, wiadomo, ale bitwa z mechem Jaya, tak się nazywa. Już ostatni zestaw, jest to Lego Ninjago oczywiście. Mamy Jaya, mamy Lloyda i mamy jakichś dwóch złoczyńców, łącznie 4 figurki, mamy mech Jaya, więc fajny zestawik. Jay ma fajną taką broń w tym mechu, jak widzicie. Ale Lloyd też ma miecz, jak widzicie. Też mu tam walczy.
No wiadomo, jest to pan z mechem, no to wiecie. No dobra. Krótki w miarę odcinek, wydaje mi się. W zasadzie nie było co dużo opowiadać o tych zestawach. Tu chodziło wam, pokazywałem 5 najlepszych zestawów do 100 zł na rok 2024. Zostawcie łapę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, który zestaw wam się najbardziej spodobał. I napiszcie, czy któryś macie z tych zestawów, czy planujecie może kupić jakiś zestaw. Napiszcie koniecznie w komentarzu. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten odcinek. Udostępnijcie ten film, jeżeli znacie jakichś fanów LEGO. Wam im się przydać ten film, jeżeli będą szukać jakichś fajnych zestawów. Dziękuję jeszcze raz, że obejrzeliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Elo.